Trochę przycisz może.
Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Hubi Bubi X X. Dzisiaj ze mną jest Kacper X X.
Cześć.
Wpadajcie na Kacper, na, do Kacp, na ka-, kanał Kacpra.
X X.
No, no właśnie.
Kasper X X.
Zostawiajcie lajki, suby, komentarze. A my, żeby nie przedłużać, nie przedłużać, zaczynamy film.
Zaczynajmy. Tak.
Biorę Barleya albo El, El, El Primo.
Primo?
No.
Yo time. A mi like został. Widzicie?
Hmm.
Znaczy u mnie jest. No. Coś dowalił lajka.
Podoba się. Lecimy.
Na środek.
No, po skrzyneczku. Ze skarbami.
Z skarbami chyba z... Yy,
Zielonym gównem.
<laughs> nie wiem.
Mam nadzieję, że tego nie było.
Z Power...
O kurde.
Z...
Z powerkami.
Power, z nie, Power Cubes to się nazywa. Power, Power Cubesy.
Ojej, ojej.
O nie, o Jezu! Ale dupnął.
Kurde, niepotrzebnie tylko ulta.
I co?
O kurde.
Patrz, pokonam go. Ha! Widzicie, widzowie?
No.
Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ty to mi powinieneś ro- y, mówić.
No ja tam powiedziałem.
A, to sorry.
Jeszcze raz.
<laughs> Ale że ja powiem? A, rozumiem cię. <laughs> Jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> Pamiętasz? Jeszcze raz. Widzowie, to znów jest nasza wygrana, kolejna już. Yy, więc yy, to jest nasza kolejna wygrana, już mówię to kolejny raz. Yy, I są trzy skrzynki. Pokop atakuje. Dawaj na, dawaj na środeczek, do mnie, dobrze?
Dobra, lecę, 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 siema.
No nie, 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 już zawracaj, Zaw- zawracamy. <laughs>
Zawrotka! O, o kurde, oła.
Ała, ała. Kaktus.
No, biłem się z kaktusem trochę.
O nie. Na widoku postawiłem. O! Uciekaj, walisz skrzynę. To jest po nas, po nas. Patrzcie, widzowie. Czemu ty nic nie gadasz?
Skupiony byłem.
Nawet jak jesteś skupiony, to gadaj.
Nie mogę. Nie mogę.
Możesz, możesz, możesz.
Nie mogę.
Tak, nie.
Zmień, zmień postać.
Ja? O, skrzynkę.
Hmm.
Skrzynkę mam.
Dobra, mów. Będziesz mówił, co dostałeś.
piętnaście golda, pięć ulepszeń do Bulla, dziesięć do Broka.
Mhm.
I jeszcze z paska tego mam.
Mhm.
Do kogo? No.
E, pokażę wam, jakie mam postacie. Rico, takie oto postacie.
Ej, a moje też pokażesz?
Nawet takie spoko.
Le-
Dobra, już pokazuję yy, Kacpra postacie. No, no lepsze ode mnie postacie.
Hmm. Wiadomo.
Yy, przynajmniej Penny jest lepszy od moich.
Zostawiajcie łapki takie, jak ja pokazuję. <laughs>
Yy, słuchajcie się mnie, on nie pokazuje dobrze.
No nie, dobra, żartowałem.
No właśnie.
Wry. <laughs>
Dobra, gramy.
A zmienić postać miałem.
No. Czekaj, to ja, ja ci pomogę w wyborze.
Ym. O Jezu, o Jezu, nie.
O.
A, spoko. Dobra. Gramy.
Zaczynamy kolejną rundkę.
Ciekawe, jak myślisz? Wygramy to czy nie?
Yy, doda nam parę pucharków.
Ale wygramy czy nie?
Nie wiem.
Mów. Obstawiaj, obstawiaj.
Nie powiem. Przegramy.
Ja mówię, że wygramy.
No to jak ty mówisz, że wygramy, to ja też mówię, że wygramy.
<laughs>
X D.
Dawaj tam tą rozrę. Rozrę. Dawaj rozrę.
Porobiona.
Porobiony. Bo to gracz.
Ale, ale Roza porobiona.
A, no tak, tak, tak.
Kumasz?
No kumam, kumam, ja nie kumam. Ty. To najlepszy być Polak. Ale poleciał.
Niepotrzebnie tylko ulta zmarnowałem.
No i co? Ulcikson. Masz piwo. Pij piwo, będziesz wielki. <laughs>
Primo Bunch.
Tak.
Gdzieś tu typu ten szedł.
Tam. Poko.
Gdzie?
Tam o.
Z, i, i...
W krzakach. Patrz, o, mówiłem?
A. A no?
Rodzi się.
O tego, co zabiłem. Czekaj.
Ja też go zabiłem, tego popca.
Dobra. Mamy ulcika. O, jaki fajny.
<laughs> W locie. Ja, ja, ja tak też miałem.
Jaki, jakie fajne ujęcie.
Mówiłem, że wygramy? <laughs> Słyszałeś, co El Primo powiedział?
Nie.
<laughs> Co ja alkohol.
Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Nie, no zbiory może, no, żeby się nie znudziło.
A, dobra, okej.
<laughs> Nie! Żeby było słychać.
Okay. Dobra.
<laughs> Dobra.
Y, y, y. Na nagrody.
Dobra, y, po... Nagrody?
No, ustaw na nagrody.
Spoko. E, może inną postać? Ty weź o tego...
Co ja brałem?
Y, ty weź y, de, dynamik y, coś tam.
Dynamikę, dynamit.
Mike Dynamik. Jakoś tak to się gadało.
No.
A ja wezmę tego, co mam.
Tu.
Co, twój kruk?
Kruk.
Mój Mortis.
Kruk.
Ja miałem lepszego, bo ja miałem mityczne. Nie. Zaraz zobaczymy. Ty miałeś legendę? Legen- legendarnego miałeś.
No.
To lepszego. A ja mitycznego.
Hmm. No, dobra, gramy.
Może jeszcze się kiedyś wróci.
New customers.
<laughs>
A czy byś chciał mieć kiedyś trzydzieści trzy postacie, czyli pełną flotę?
No. Czemu by nie?
O nie, tu, tutaj ta, ko, y, no.
Szelka. I kolejny ulcik. Pixon, Pixon, Erikson. Widzowie. Będzie opening. No nie, zabili mnie. Miałem najwięcej.
Ja jeszcze żyję.
Nie żyjesz. Zaraz giniesz. Chowaj się! Uwaga! Pyk, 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 pyk. Trzeba ich nastraszyć, że mam ulta. Już mam ulta. <laughs>
A ja zaraz będę miał ulta.
A ten do nich polas.
Dobra, mam ulta.
Wirki niedobre.
<laughs> Wirek.
<laughs> Wirek kropka p l. Mogło się tak nazwać na początku. <laughs>
Widzisz, ile oni mają?
No bo to wirki. <laughs> Wirki zawsze mają najmniej. Opsi. Łapsi. Ła, tylko kwas.
Cytrynowy.
A. Ja bym poszedł na spawna. Tak wiesz, do krzaków i jakby podeszli, to mi pyk, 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 albo oni nas.
Po co? Widzisz?
Może by...
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem mam.
Myślałem, że mam ulta.
Czyli mamy po tyle samo chyba.
A przejmujemy YouTube.
Robimy co chcemy, macie.
O!
Kapci, gwiazda gry.
Gwiazdor. Jestem. <laughs> Gwiazdor.
Gwiazda, no.
Gwiazda gry. E, nie, gwiazda gry coś daje.
Co daje?
Level.
A ten się kręci.
No słychać, no.
Słyszysz?
<laughs> Patrz. Widzisz? <laughs> Weź wyjście. Jezu. Zbagowany. O nie. <laughs> <laughs> To nic, nic się nie stało.
<laughs> Jaki? Yy, zbiory klejnotów.
Biorę?
Mhm.
Mm. Ja wezmę Just Move Is It. Dobra. A ty możesz, jak chcesz, możesz zmienić, możesz nie. Co ty robisz?
Nic tam.
Czekaj, może wezmę, wezmę się wybiorę. Ym, yy, robię schab.
Ale um, yy,
Cicho. Cicho, bo prawa autorskie.
no, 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 no.
Dobra, gramy.
Sobie wodę pijemy.
Dokładnie. Wodę. Tylko wodę, nie wódkę. <laughs>
O nie.
Zabili cię.
Pokonał mnie ktoś zły i niedobry.
Tego nie miał nikt. O nie. No nie, no dwa diaksy miałem.
No co jest?
Diamondy moje.
Nie mogę.
Nie, go trzeba wyjaśnić na piłkę tego.
Dawaj go. Ale on ma tylko jednego tego.
Coś mi się wydaje, że ktoś mnie wołał.
No.
Przerwij nagrywanie. Cięcie.
Ale nie, nie mogę.
Możesz.
Jak?
Pier...
Dobra, byli problemy techniczne, ale jesteśmy z powrotem. Niestety musimy się już żegnać, więc jeżeli wam się film spodobał, zostawcie,
Łapkę w górę. No i co? No to by było na tyle, nie?
zostawiajcie łapy w górę, subskrypcje, komentarze. No i wszystko.
Cześć!
Cześć!